Kolejna rozgrywka, ale tym razem weźmiemy sobie hmm, Geralda, nie? No, Yarpen. Niech będzie komputerem, Jaskier. Tylko że zagramy do jednego zwycięstwa. Także jest duża szansa, że przegram. Powinienem do trzech, bo później bym się rozkręcił. No, ale nie będzie tak. Tura Triss. Po osiem punktów. Sprawdź cztery fioletowe. Kup eliksir wzmacniający, by pomóc Keirze po odczarowaniu. Wydaj cztery punkty zwycięstwa. Spytaj Driad, czy wiedzą, co się stało. Zużyj cztery fioletowe. Brokilon i Vengerberg. Tuż byśmy mieli. Tuż byśmy mieli. Pierwsze wyzwanie poboczne. Nasze główne zadanie jest tutaj i potrzebujemy zbierać wskazówek mm, niebieskich. A Brokilon jest tutaj, więc byśmy musieli jakoś tutaj śmigać, lawirować pomiędzy tymi lub przejść. Dobra, idźmy najpierw tutaj. No to nie idźmy. Skoro jest brązowy, chociaż nie, no musimy to zrobić. Dobra, to najpierw sobie kupimy rozwój. I to jest chyba fajne. Kurczę, chociaż to gradobicie też bym wziął. Ach, nie wiem, czy dobrze zrobiłem. No i gula mamy. Jesteśmy nieprzygotowani chyba na walkę. I to możemy No nie, zepsułem wszystko. No nic, przegraliśmy. Zapomniałem, jak się w to gra. Ale przyspieszyłem Yarpena. Dobra. Rzuć kością, jeżeli odniosę sukces. I teraz poruszymy się jeszcze tutaj. No i jest brązowa tu. Tu jest też brązowy. Tu z kolei brązowy, bo to jest to wszystko samo. To nie możemy. No dobra. Weźmiemy wskazówkę. I nic nie zrobimy. I tu znowu. I znowu ten brązowy gnojek. To może zrobimy, słuchajcie, No dobra, wiem o co chodzi, nie? Zrobi... Zrobimy w takim razie śledztwo. No i co? Tylko to. No patrzcie, jak mało brakowało. Koniec tury. My mamy już tutaj jeden. Niebieskich tropów mamy. Nic. Zróbmy to przygotowanie. Przygotowanie jeszcze na tym. I byśmy tak naprawdę jeszcze zrobili o to. Może się przyda, może się przyda. Możesz zużyć jednej, aby podejrzeć to nie. Podczas walki możesz zużyć. To się bardziej chyba przyda. Więc teraz rozegramy jeszcze raz tego gula, chociaż może zrobimy to. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Patrzcie, widzicie? Jaki on potężny. Więcej nic nie zrobi. I dostaje. No to teraz my. No to teraz karta śledztwa. I zrobimy jeszcze przygotowanie. No dobra.
No i teraz mamy. I za jeden ten możemy wziąć to. Proszę bardzo. No i teraz by nam się przydało przejść tak naprawdę tu. Tu mamy tego srebrnego gnoja. Jak wygląda sprawa? Przejdziemy w tym rejonie. No dobra. Pobierzemy sobie to. Wybadamy śledztwem. Ho!
Muszę odrzucić, tak? Mm, tutaj, mili Państwo. No, na przykład. A niech będzie tutaj. No i cóż. Trzeba przyznać, że masz z Madame Carol wiele wspólnych znajomych. Podczas swojej kolej kolejki zagraj tę kartę, by każdy z graczy musiał ci oddać jeden wybrany przez ciebie. No dobra, to by było fajne. No ale osiągnąłem cel. Dogrywamy rzecz do końca. Koniec gry. Triss Merigold, czyli ja. I cyk. Tak się wygrywa właśnie. E, Wiedźmina Trisunią. Dziękuję. Bardzo fajne opcje. Ciekawe, czy zagraj online jest. Zagraj w publiczną. Ciekawe, czy ktoś gra w to. No nie jest, nie będę klikać. Zagraj offline. Yy, Wiedźmina, ty sobie odpoczniesz, koleżko. Jaskier będzie komputerkiem. Trisunia też, a Yarpen... O, Yarpenem będę ja. I też na jedną grę. Rozpoczynamy. No przecież miało go nie być.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jego ma nie być. Ten ma być komputerem. Ten... Aha. Nie, no ten komputerem na jeden ten to ja gram. Filipa Eilhart. Przyspieszymy. No i teraz my. Wybierz talię misji. Kurczę, nie pamiętam. Nie, nie, nie będzie, że tak. Ojejku, jejku. Czyli muszę... W... Jezu, nawet nie spojrzałem. Co my mamy zrobić? Czyli mamy pięć, pięć, pięć. Dobra. Idź do Vengerbergu. Dowiedz się fioletowe. My jesteśmy i zaczynamy tutaj. Ach. To było dobre, oto. I teraz tak. Otrzymujesz, przenieś jeden lub ze swojego regionu do sąsiedniego. No dobra. Od razu. Jeden pieniążek. Wybierz region dla złoty. My musimy pójść do Vengerbergu. Więc tutaj chłopakom utrudnimy delikatnie rzecz, a rozwój weźmiemy natychmiast. I tak, podczas walki możesz raz zużyć, aby gdy wypełnisz misję główną, no to już nie. To nie. I koniec tury. Jeżeli pójdziemy tutaj, Jeszcze muszę sobie raz przypomnieć, co to była ta komenda. Połóż maksymalnie na maksymalnie dwóch posiadanych kartach rozwoju. Przenieś. Co tam wydaj, aby otrzymać innego koloru. No to to było dobre. Ten Janik był dobry. Dobrze. Niech się tutaj chłopcy martwią o to. My z kolei z losem. Tak. Będziemy lawirować pomiędzy tutaj. I od razu przejdziemy z przeciwnością. Yy, albo odnosisz je, albo odrzuć jeden ze swoich kart rozwoju. Odnoszę. Dobra. Kurczę, ta już ma siedemnaście. Ta dziewczyna jest zadziwiająca. Mamy brązowego gnojka jako przeciwnika, a my zbieramy pięć takich. Mm, więc byśmy jeszcze zobaczyli to. Za każdym razem, gdy wykonujesz akcję podróży, rzuć kością swojej postaci. Super. Super, super. No i bandyta. Aj, za mało, nadal za mało. Niepotrzebnie wydałem.
Pamiętamy, za każdym razem wykonujesz rzuć kością. Co też zrobimy, żeby przejść do Vengerbergu? No, dawaj, dawaj. A nie, dobrze, tak czy nie? Niesamowite. E, zrobimy jeszcze rozwój. Podczas walki możesz raz zużyć, aby raz na kolejkę możesz zużyć tej karty, by usunąć jeden ze swoich tego. No też jest dobre, ale my mamy tylko wiecie, cztery fioletowe. No nie. osiem punktów. Jak oni tak szybko, kurczę, wygrali? Znaczy zdobyli tych siedemnaście punktów. dziesięć, pani Jaskier, pani Triss. I wygrała. No cóż, tak to bywa. Tak to bywa właśnie. Nam zabrakło tak naprawdę czterech tych fioletowych. O, tak już nic nie zrobimy z tym. Koniec gry. Przegraliśmy. Ależ to była rozgrywka.